Nikt nie chciał nas wysłuchać.
Walczymy o przetrwanie.
Ciemna, zimna noc, a my jesteśmy około kilometra od polsko-ukraińskiego przejścia granicznego w Dorohusku, gdzie odbywa się protest polskich przewoźników. No dobrze, ale zapytają Państwo, o co tyle szumu. Okazuje się, że polscy przewoźnicy zdecydowali się na tak radykalną formę protestu, oczywiście nie bez przyczyny. Chodzi o, ich zdaniem, niezdrową konkurencję.
Każda próba nasza poprzednia rozmów, dialogów zakończyła się fiaskiem. Nikt nie chciał nas wysłuchać, nikt nie chciał stanąć po naszej stronie i to jest dla nas taka ostateczność.
Walczymy o przetrwanie i o to, żeby utrzymać rynek transportowy, ten nasz, wypracowany przez kolegów od tylu lat. Są przewoźnicy, którzy, którzy jeżdżą od dwudziestu pięciu lat na Ukrainę. W tym momencie jeździ aut u nich trzydzieści procent. W większości transportu, który jest robiony w relacjach Ukraina-Polska, Polska-Ukraina, czy jedną, czy w drugą stronę, to są, jest robione przez auta ukraińskie.
Co godzinę protestujący przepuszczają dokładnie trzy pojazdy. My jesteśmy na samym początku kolejki, a ta kolejka ciągnie się nawet kilkanaście kilometrów, a kierowcy muszą oczekiwać siedem do czternastu dni. I co godzinę z tego radiowozu wychodzi policjant i przepuszcza dokładnie trzech kierowców, trzy ciężarówki. Jak ta struktura rynku się zmieniła na korzyść przewoźników z Ukrainy?
Mogę panu powiedzieć tak mniej więcej dziewięćdziesiąt pięć procent ukraińska strona pracuje, pięć procent my.
Przed wojną jak to wyglądało?
siedemdziesiąt do trzydziestu?
Dla Polski, dla Ukrainy też.
Ukrainy, dla Ukrainy.
Temperatury są, no powiedzmy szczerze, mocno niesprzyjające, bo w nocy temperatura powoli spada poniżej zera. Pierwsze przymrozki przed nami, ale na wszystko protestujący są przygotowani, bo można przy takim kociołku, taka trochę ala koza, ogrzać się i te dwadzieścia cztery godziny, bo takie są tutaj zmiany, jakoś na tej polsko-ukraińskiej granicy przetrwać.
Powiedzmy, taka była zdrowa konkurencja, nie obniżano nam tak znacznie w zapłaty za ładunki. Nie jesteśmy w stanie konkurować ze stroną ukraińską, ponieważ pakiety mobilności, podatki, zusy nie pozwalają nam na to.
Jak to zwykle bywa w takich sytuacjach konfliktowych, kryzysowych, cierpią ludzie, przewoźnicy, którzy stoją w tych potężnych korkach i to po polskiej i po ukraińskiej stronie granicy. Z Dorohuska Bartłomiej Bublewicz, Onet.